S K Info.
Prawie tysiąc osób stanęło na starcie Harpagańskiej Dychy w Sosnowcu. Mieli oni do pokonania dystans dziesięciu kilometrów.
Jest bardzo fajna organizacja, fajna trasa, zawsze bardzo miło się biegnie, miłe towarzystwo i tak dalej.
Trudna trasa czy nie?
No, taka przeciętna, średnia, średnia.
Dlaczego pan biega?
Dla zdrowia, dla kondycji, no i człowiek się później po biegu lepiej czuje.
dziesięć kilometrów to długa trasa czy nie?
Zróżnicowana, w zależności kto co lubi tak naprawdę.
A pani na jakich dystansach biega najczęściej?
E, zaczynałam od trójeczki, teraz już coraz większe dyszka, ale mam nadzieję, że to nie jest koniec tego, co, co mój organizm może.
To jest bieg uliczny, to jest już szósta edycja, e, która tak naprawdę zrodziła się z pasji. Jest to bieg, e, który biegnie ulicami Sosnowca. E, bieg uliczny, dziesięć kilometrów.
Ilu biegaczy na starcie?
No właśnie już od kilku lat zamykamy limit, dziewięćset dziewięćdziesiąt tak naprawdę uczestników, to jest osiemset dziewięćdziesiąt biegaczy i sto osób w biegu towarzyszącym marszu Nordic Walking.
To jeden już chyba z e, takich trwałych punktów e, wszystkich biegaczy z całego kraju, rozpoczęcie sezonu Harpagańska Dycha, także e, ja bardzo się cieszę, że kiedyś Harpagan, stowarzyszenie, które e, propaguje bieganie w naszym mieście, wymyślił ten bieg i tak jak mówię, dzisiaj jest to taka kultowa impreza rozpoczynająca sezon biegowy w naszym kraju.
Pan nawet zmęczony chyba za bardzo nie jest.
Nie, jestem zmęczony, to jest, my na to mówimy takim slangiem, syndrom spóźnionej kapy, za godzinę nie będę ledwo żywy.
Tak, proszę powiedzieć, jak pan ocenia trasę? Trudno było?
No trasa, trasa całkiem szybka, co prawda nie tak jak bodajże dwa lata temu, kiedy szła na Środule, ale też jest szybka, jak zwykle dobra organizacja. Cieszę się, że wreszcie no, za trzecim razem udało mi się wygrać w rodzinnym mieście, pomimo braku formy z powodu skręconej kostki, ale jestem z tego bardzo zadowolony, marzyłem o tym.
Bieg bardzo fajny, pogoda super i warunki w zasadzie idealne do biegania. Natomiast ja przebiegłem minutę wolniej niż zamierzałem, także umiarkowana satysfakcja.
To co, da pan sobie teraz pewnie jakiś wycisk, tak, żeby ten wynik poprawić?
Na razie to się zastanowię, co zmienić, żeby było lepiej. Natomiast za dwa tygodnie kolejny start i mam nadzieję, że będę minutę szybciej.
Bieg to nie tylko sportowe emocje, to też pomoc dla chorego Mikołaja.
Niesamowite jest to, że tyle ludzi potrafi się poświęcić dla, dla jednego chłopca. I gdyby on mógł, to na pewno by powiedział ogromne dziękuję.
Mikołaj urodził się z wrodzoną wadą serca. Jest na chwilę obecną po czterech takich operacjach. Po drugiej operacji doszło do niedotlenienia mózgu, w wyniku których Mikołaj ma porażenie mózgowe i padaczkę lekooporną. No na chwilę obecną ma nieoperacyjną wadę serca, którą monitorujemy w Krakowie.
Pieniądze potrzebne są na sprzęt i rehabilitację Mikołaja.
S K Info.